Witam w kolejnym programie Mazowsze Powiat Płocki. Dziś ciekawy temat, bo temat budżetu obywatelskiego, ale nie w Płocku, a na Mazowszu. A moim Państwa gościem jest pan Adam Struzik, marszałek województwa mazowieckiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Właśnie mówię, że to ciekawy temat, bo budżet obywatelski Mazowsza to nowość. Pierwszy raz tego typu środki będą dla obywateli, dla mieszkańców Mazowsza przekazane. Skąd ten pomysł, żeby stworzyć właśnie budżet obywatelski na Mazowszu?
To wpisuje się generalnie w taką politykę i wizję państwa obywatelskiego, państwa, w którym obywatele na każdym poziomie swojego samorządu, a więc w gminie, w powiecie i w województwie, mogą decydować o części budżetu, no docelowo jak największej części, ale teraz na początek to na Mazowsze jest to kwota 25 milionów złotych. To się też wpisuje w to, co nazywamy taką polityką upodmiotowienia obywateli, partycypacji w decyzjach władz. No to wszystko jest dzisiaj na przykład taką osią też dyskusji w Unii Europejskiej. Miałem zaszczyt w czwartek uczestniczyć w dużej konferencji na najwyższym szczeblu w Brukseli i właśnie mówiliśmy tam o polityce spójności, ale w kontekście właśnie wpływu obywateli, całego procesu konsultacji tych projektów czy budżetów nawet na tym najwyższym poziomie. No to chodzi o to, żeby też przybliżać na przykład Unię Europejską obywatelom, żeby ta władza w każdej kategorii samorządu, ale też na poziomie nawet unijnym była jak najbliższa obywatelom.
Co to znaczy, żeby przybliżyć Unię obywatelom? W jaki sposób ten proces powinien się odbywać? Właśnie przy pomocy takiego programu jak budżet obywatelski?
No między innymi, chociaż budżet obywatelski to są pieniądze pochodzące z naszych dochodów, z naszego budżetu, budżetu województwa mazowieckiego i chcemy, żeby w poszczególnych podregionach to ludzie przedstawili pomysły, projekty na wykorzystanie tych środków. Mniej więcej by to było około 2,5 do 3 milionów na taki subregion. No i oczekujemy, że tutaj grupa obywateli, bo wystarczy 50 podpisów, wskazali na przykład projekt, który później po ocenie jego warstwy i merytorycznej, i takiej formalnej chcielibyśmy wprowadzić i zacząć realizować w 2021 roku. Tu Płock jest dobrym przykładem, bo jednak tu od kilku lat już budżet obywatelski zrealizowany i coraz więcej obywateli bierze udział na przykład w głosowaniu, tak? Bo oczywiście głosowanie Jest zaplanowane na okres lipiec-sierpień i chcielibyśmy to przeprowadzić poprzez oczywiście system informatyczny, przez internet. Ten marginesie, panie redaktorze, bardzo ciekawa sprawa, bo są już w Europie kraje, oczywiście nie tak liczebne w sensie ludności, jak Estonia czy Islandia, które w ogóle mają taką demokrację bezpośrednią poprzez właśnie głosowanie internetowe. I w wielu sprawach ludzi się po prostu pyta, tak? Więc ja myślę, że ja mam taką nadzieję, że dożyjemy na Mazowszu takiego momentu, w którym będziemy mogli w takich ważnych, fundamentalnych sprawach pytać ludzi bezpośrednio i oni będą mogli poprzez internet nam opiniować i ważne dokumenty, strategię rozwoju, ale też wydatki finansowe. Tutaj przy okazji chcę powiedzieć, że my od kilku lat wspólnie z gminami, z powiatami realizujemy bardzo duży projekt rozwoju administracji, e-administracji tak zwanej. Dzisiaj coraz więcej usług może być realizowanych poprzez internet, poprzez wysłanie odpowiedniego kwestionariusza i zwrotne otrzymanie różnego rodzaju dokumentów. I taką moją trochę ideą jest, żeby w przyszłości ta demokracja bezpośrednia miała taki właśnie wymiar, że na przykład w jakiejś ważnej społecznie kwestii pytamy ludzi bezpośrednio, bo na różnych szczeblach władzy, na tych różnych poziomach, może lepsze słowo poziomy niż szczeble, dochodzi czasami do oderwania się władzy od obywateli, więc to jest taki naturalny powrót do tej źródeł demokracji bezpośredniej.
Taką demokracją bezpośrednią będzie również budżet obywatelski na Mazowszu. Tak jak pan marszałek powiedział, 25 milionów złotych to pula, która będzie przeznaczona na dwa środki, na środki bardziej lokalne i o charakterze całego regionu. No właśnie, jakie te projekty będzie można w ramach budżetu zgłosić?
No przede wszystkim one muszą się zgadzać z naszymi zadaniami ustawowymi. One są bardzo szerokie, bo dotyczą przecież i bezpieczeństwa ruchu drogowego, komunikacji, ale dotyczą też szeroko rozumianej ochrony zdrowia, w tym profilaktyki, promocji zdrowia, dotyczą kultury, turystyki, edukacji, więc tutaj no, ekologii, gospodarki odpadami. No ten pakiet czy ten zakres tych projektów może być bardzo szeroki i <clears throat> tutaj oddajemy głos właśnie obywatelom. Jeśli chodzi o inwestycyjne projekty, no to one nie powinny przekraczać miliona złotych. To jest pierwszy etap, więc zobaczymy, jak to będzie z tym zgłaszaniem. Ale można też realizować <clears throat> tak zwane projekty miękkie, czyli na przykład o charakterze czy edukacyjnym, czy kulturalnym, czy promocyjnym. I wtedy one nie powinny przekraczać 200 tysięcy złotych. To i tak nie są małe kwoty. Na przykład za milion złotych można kupić już na przykład dobry sprzęt do mamografii. No i w jakimś subregionie to może być wybór obywateli po to, żeby wprowadzić na przykład program diagnostyczny przy raku piersi. Więc no tutaj oczywiście ja nie chcę tutaj wyręczać obywateli. Zaręczam panu, że pomysły, inwencja jest olbrzymia. No na przykład jednym z takich projektów w samym Płocku, który mi się bardzo podobał i podoba, to jest budowanie tężni lokalnych, tak? No oczywiście to jest ten wymiar lokalny. Nasze projekty powinny być na co najmniej na te kilka powiatów, które są w poszczególnych subregionach.
Czyli dużą tężnię trzeba wybudować.
<laughs> Nie, nie, bo <laughs> wie pan, jeśli ona będzie służyła i będą ludzie przyjeżdżali z kilku powiatów, to czemu nie? Ale mówiąc poważnie, no raczej powinny być to projekty, które zaspokajają potrzeby większej grupy niż tylko jednego miasta.
Pewnie. Do kiedy te projekty można zgłaszać? Kiedy tak naprawdę nabór tych wniosków, tych pomysłów się rozpoczyna?
No, w tej chwili mamy cały proces konsultacyjny. Tak jak powiedziałem, wystarczy 50 podpisów. Te projekty można składać czy to drogą elektroniczną, czy drogą bezpośrednią w naszych delegaturach naszego Urzędu Marszałkowskiego. Rozpoczniemy nabór w marcu. Myślę, że marzec, kwiecień to będzie taki czas składania projektów. Później my to ocenimy pod względem formalnym i merytorycznym. No i w okresie wakacyjnym, czyli lipiec, sierpień, będziemy chcieli to ocenić. Znaczy będzie głosowanie, przepraszam bardzo. No i po wynikach głosowania ogłosimy, które projekty wpiszemy do budżetu.
To duże wyzwanie organizacyjne chyba zrobienie budżetu obywatelskiego na terenie całego Mazowsza, szczególnie tak wielkiego regionu.
No, to jest region, który odpowiada na przykład wielkością Danii, a ludnością Finlandii, więc rzeczywiście jest to wyzwanie. To jest pierwszy raz w naszej historii. No to jest też duże wyzwanie informatyczne, tak? Ale tak jak powiedziałem, no bardzo dużo inwestujemy, to są setki milionów złotych, jeśli chodzi o rozwój naszego systemu informatycznego, który jest spięty na poziomie i gmin, i powiatów. I mamy już kilkadziesiąt, powyżej 80 usług, które możemy drogą informatyczną realizować, więc to będzie kolejny krok. Natomiast będzie można też zasięgnąć bezpośredniej informacji, tak jak powiedziałem, w naszych delegaturach. Więc jeśli ktokolwiek ma jakieś pytanie, zapraszamy, proszę przyjść. Moi współpracownicy będą odpowiadali, będą kierowali, będą instruowali.
No i też spotkania informacyjne się odbywają w różnych miejscach, na przykład w Płocku mieliśmy taki, tak.
Tak, no właśnie. Mhm. Na przykład w Płocku.
Czy budżet obywatelski może być, budżet obywatelski Mazowsza może być również taką informacją dla zarządu województwa, jakie inwestycje są w regionie potrzebne? To tak działa w Płocku, że niektóre pomysły, które może nie wygrywają w budżecie obywatelskim Płocka, są później realizowane w jakiś sposób za jakiś czas, bo Spływa do urzędu taka lista potrzeb ludności.
No to tak jak powiedzieliśmy na początku, jeśli mówimy o takim partycypacyjnym sposobie sprawowania władzy, to powinno się robić to wspólnie z obywatelami. I bym powiedział tak, bardzo ciekawe wystąpienie miał jeden z merów rumuńskich miast, który mówił, że na przykład informacji się nie kieruje do obywateli, tylko informacją się dzieli z obywatelami, czyli nie tyle mówimy o pewnym narzucaniu, co o tym, żeby to obywatele kreowali właśnie tą rzeczywistość i programową, i później przy budowie budżetu, i później przy decyzjach.
Mówimy o pierwszej edycji budżetu obywatelskiego. To ja trochę wybiegnę w przyszłość. Czy druga edycja to coś, co ma szansę się pojawić? Czy jeszcze za wcześnie?
No, to będzie zależało od tego, jak będzie duże zainteresowanie. My chcemy oczywiście, żeby to zainteresowanie było jak największe. Będziemy rezerwowali w kolejnych budżetach albo porównywalne środki, ale jeśli będzie duże zainteresowanie, to nawet większe. No wie pan, tak jak we wszystkich budżetach też zobaczymy, jaki będzie rozwój sytuacji gospodarczej, jakie będą dochody w przyszłych latach. Ja mam nadzieję, że to będzie sukcesywnie rosło, to znaczy, że ten udział obywateli będzie coraz większy.
No to na koniec o samym budżecie Mazowsza porozmawiajmy. Wiemy, budżet został przyjęty, wiemy również, że jest to budżet rekordowy pod wieloma względami. Najważniejsze według pana marszałka inwestycje na ten rok?
No jest ich bardzo dużo, bo generalnie ponad 1 100 000 000 przeznaczamy na inwestycje. To są dziesiątki inwestycji, od takich bardzo dużych, bardzo ambitnych, jak, nie wiem, budowa obwodnicy Grodziska Mazowieckiego, gdzie mówimy tutaj o dziesiątkach milionów złotych, poprzez na przykład inwestycje w nasze szpitale wojewódzkie. Tutaj takim bardzo dużym projektem w sumie za około 40 milionów złotych będzie system takich oddziałów szybkiej interwencji przy leczeniu udarów mózgu. Chcemy, żeby we wszystkich miastach regionalnych, czyli w Płocku, w Ciechanowie, w Ostrołęce, Siedlcach, Radomiu, no i w samej Warszawie mieć takie ośrodki, w których będą, tak jak w przypadku zawału serca, przywożeni pacjenci z na przykład zagrażającym udarem mózgu czy udarem w trakcie o charakterze niedokrwiennym i wtedy następuje po prostu odetkanie tych naczyń, które i w ten sposób się zapobiega martwicy mózgu, czyli dużemu uszkodzeniu, kalectwu, niepełnosprawności. To jest bardzo ambitny projekt, ale też mamy szereg ważnych projektów w kulturze. Tutaj naszej jednostki, między innymi dalsza rozbudowa naszego Muzeum Mazowieckiego w Płocku. Więc Właściwie nie ma takiej dziedziny życia, w której byśmy nie inwestowali, oczywiście zgodnie z naszym zakresem odpowiedzialności. On jest rzeczywiście rekordowy. No mam nadzieję, że przychody będą takie, jak zaplanowaliśmy. No ale też zwracam uwagę na bardzo duży poziom programów wsparcia. 110 milionów złotych, czyli 10% z tych wydatków inwestycyjnych przeznaczamy na wsparcie dla gmin, dla powiatów. Są tam ciekawe 10 różnych programów wsparcia. Na przykład uważam, że niezwykle ciekawym będą pracownie przedmiotów, różnych przedmiotów w szkołach podstawowych i średnich. Tutaj można sobie wyobrazić zakup takich pracowni tematycznych, chemicznych, biologicznych, ale też informatycznych, językowych, do nauki przedmiotów humanistycznych. No, one muszą się opierać i powinny się opierać na <clears throat> dobrym systemie informatycznym w takiej klasie. Dodatkowo można mieć na przykład zakupić urządzenia przenośne po to, żeby unowocześnić w ogóle ten proces edukacji, żeby młodzi ludzie mieli możliwość nie tylko pracy w szkole, ale też pracy w domu z urządzeniami. No, świat idzie naprzód. Informatyzacja jest dzisiaj niesamowita. To postępuje, następuje i z jednej strony miniaturyzacja różnych urządzeń, z drugiej strony tanieją te urządzenia, bo jednak one są coraz wyższej jakości i coraz tańsze. Także idziemy w tym bardzo takim nowoczesnym kierunku. No ale mamy też pieniądze na ochronę zabytków, tradycyjnie na wsparcie dla ochotniczych straży pożarnych, tutaj do zakupu samochodów lekkich, średnich, ciężkich, ale też innego sprzętu. Kontynuujemy <clears throat> taki program wsparcia dla modernizacji remiz. Tu nie są duże granty, ale tak około 20 tysięcy. Realizujemy w dalszym ciągu Mazowiecki Instrument Aktywizacji Sołectw. Chcemy, żeby przez 5 lat kadencji każde sołectwo dostało taki grant 10-tysięczny. Po raz pierwszy uruchamiamy wsparcie dla również kół gospodyń wiejskich, to też małe granty 5-tysięczne, ale bardzo ciekawy program dotyczy ochrony powietrza. Chcemy tutaj we współpracy z powiatami uruchomić całą sieć takich stacji monitorowania pogody. Mamy w tej chwili olbrzymie problemy z suszą. Niestety to widać wyraźnie, że następują zmiany klimatyczne. I na przykład bardzo wielu rolników nam zgłaszało problem polegający na tym, że Instytut w Puławach Gleboznawstwa Nie jest w stanie obiektywnie ocenić, czy w jakimś obszarze występowała susza, czy nie, bo ma tylko 4 stacje badawcze na Mazowszu. No chcemy, żeby tych stacji było 37, więc trzeba zbudować taki system. Mamy na to pieniądze i chcemy we współpracy z powiatami właśnie takie stacje zlokalizować w każdym powiecie, żeby była obiektywna odpowiedź, czy była susza, czy nie było, czy były wymarznięcia, czy nie było, więc to będzie bardzo pożyteczny system. No i oczywiście w dalszym ciągu wsparcie dla obiektów sportowych. Tu nie są duże granty, ale też ważne z punktu widzenia gminy, powiatu. Będziemy pomagali w dalszym ciągu w takich drogach lokalnych, tych dojazdowych do produkcji rolniczej. Także trzeba skoncentrować się w tej chwili w lutym i w marcu na poszukiwaniu odpowiednich projektów, składaniu, bo tutaj ważne jest też dotrzymanie terminu.
I tu postawmy kropkę. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Serdecznie Państwa pozdrawiam.